Gofry. Pierwszy krok – przygotowanie składników. Dwie szklanki mąki pszennej, dwie szklanki mleka, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia, szczyptę soli, cukier do wypieków, olej słonecznikowy oraz dwa jajka. Żółtka oddzielone od białek. Zgromadź je w jednym miejscu, gotowe do połączenia. W dużej misce wymieszaj mąkę, proszek do pieczenia, cukier i sól. Następnie dodaj mleko, olej i żółtka jajek. W osobnej misce ubij białka na sztywno, a potem delikatnie połącz je z resztą składników, tworząc lekką i puszystą masę. W międzyczasie rozgrzej gofrownicę do odpowiedniej temperatury. Pamiętaj, by była dobrze nagrzana, żeby gofry były chrupiące na zewnątrz, a miękkie w środku. Wlej porcję ciasta do gofrownicy, zamknij ją i piecz przez kilka minut, aż gofry staną się złociste i chrupiące. Możesz sprawdzić, jak wyglądają co kilka minut. W zależności od gofrownicy czas pieczenia może się nieco różnić. Po wyjęciu z gofrownicy podawaj gofry gorące z ulubionymi dodatkami. Bita śmietana, owoce, czekolada czy syrop klonowy będą idealnym wyborem. Zbierz rodzinę lub przyjaciół i podziel się pysznymi goframi. Cieszcie się wspólną chwilą przy aromatycznych gofrach, które zawsze wywołują uśmiech. Zapraszamy do zabawy, spróbuj swoich sił w przygotowaniu tych pysznych gofrów.